Witam, dzisiaj Trade Recap z dwudziestego dziewiątego października i tak dzisiaj e, zrobiłem dwa trade'y, trzy, nie, trzy w sumie. Dwa są break-even, e, trzeci jest na plus, jest na plus czterysta coś, no blisko pięćset dolarów. E, Więc spoko, a czy to jeszcze jeden trade był, chyba gdzieś tutaj, ale też był break-even. Trwał on dosłownie parę sekund, więc w sumie jebać go. Um, więc rozpocząłem od początku. Chciałem iść longi przez to, że um, idealnie to wyglądało na wyższym timeframe'ach. Yy, jest w sumie tyle. Nie chcę za bardzo. Nie, ja chcę za szybko nagrać po prostu. I tyle. No byliśmy tutaj w tym gapie, weszliśmy w niego. Te cztery H gap. Tutaj w niego weszliśmy. Bo tutaj. Chyba tutaj. No byliśmy cały czas, mamy, mamy cały czas trend do góry, spoko, to fajnie wyglądało, tym bardziej tutaj, nie? Więc e, jak cena otworzyła się, może wywalę to. Dobra. Um, cena się otworzyła, to Nasdaq, a nie, S and P pierw wzięło, a też nie, to już Nasdaq na premarkecie wziął tego lowa, przez co mieliśmy S M T. Um, no chciałem na S and P pierw, pierw wchodzić longa, ale S and P potem wzięło tego tu lowa, plus tego wzięło, plus tego tu fair value gapa. Um, a Nasdaq tego tu nie wziął, dlatego chciałem iść longi. Tylko poczekałem za chwilę, zobaczyłem taki fajny retracement i zaczęło, zaczęło odbijać do góry. Um, jeśli chodzi o confluence, to było ich tu dosyć sporo, I guess, z tego co pamiętam. To sobie tego minutowego fair value gapa zinwersowaliśmy. Na pięciominutówce fair value gapa wszedło. Mamy break of structure, mamy equilib, mamy dużo jakieś equilibrium, w ogóle tego dużo, dużo tu jest, jakieś order bloki, breaker bloki, dużo tego tu jest, nie? Na minutówce tym bardziej. No więc jak zobaczyłem, że y, mamy tu break of structure na minutówce, y, gdzie to się stało tutaj? Oj, to mi się pojebało. <clears throat> No ale tutaj wszedłem y, i jeśli chodzi o stop lossa, dałem pod tym lowem i dosłownie nie wiem, gdzie mi wyszedło z tego, z tego trade'a, ale po chwili weszło mi break-even przez to, że po chwili dosłownie dałem stop lossa miejsce entry, bo mi to nieciekawie wyglądało. Cena się bardzo dziwnie ruszała. Potem wszedłem znowu Mm. I znowu cena poszła wyżej, dałem sobie miejsce entry i znowu mi weszło. Ym, Potem cena tak sobie leciała dziwnie, potem zaczęła odbijać do góry. Zobaczyłem, że tak już dosyć lepiej to wygląda, lepiej to idzie. Tutaj znowu wszedłem w tego longa. S T P dałem tutaj, pod tym candlestickiem. I jeśli chodzi o targety, to e, targetowałem, tu jest, to jest Fibonacci, tu jest, e, ale e, take profit. Ale pierwszy był, to jest godzinny high, a to jest session high, też najwyższy punkt w historii, najwyższy high w historii, który był w tamtym momencie. No i co, weszłem pierwszy take profit, nie sprzedałem, czemu nie wiem, a pamiętam, nie zdążyłem. Potem cena już spadła, mówię dobra, albo pójdzie do góry, albo wejdzie mi stop lossa, nie? I tyle. Cena odbiła do góry, dopiero tutaj sprzedałem pierwszą pozycję. Um, cena weszła sobie tutaj. Sobie retracement poszedł do góry. Tutaj znowu na początku nie sprzedałem, czemu nie wiem, głupi błąd. A cena poszła do góry, mówię dobra, przesunę tutaj stop lossa na tym tu high'u. I albo pójść do góry i wezmę, wezmę większy, większy profit, albo tu już sprzedam wszystko, nie? No i, i co, cena po prostu spadła i weszło mi to. Tego tu jest stop lossa, którego tu ustawiłem i w sumie tyle. I na tym tradzie zarobiłem te pieniądze, które tam macie w tytule, to jest tyle punktów, tu jest gdzieś tyle. No i spoko. Tu jeszcze były newsy o dziesiątej, dlatego tak cena to zwariowała. I tak dzisiaj mieliśmy fajne newsy w, w F O M C. Ja chciałem tradować, ale co? Zapomniałem o nich i chciałem i short, jak widzimy, fajnie poszło w dół. Um, zapomniałem, ale przewidzieć, gdzie cena pójdzie, więc to jest fajne, bo według mnie cena cały czas będzie szła do góry, a takie większe retracementy będą tylko wtedy, kiedy będą jakieś newsy tego typu właśnie, co dzisiaj było. Chciałem mi shorty, ale kurde zapomniałem, jestem trochę zły, a dla mnie jest ważne to, że przewidziałem, gdzie cena pójdzie i w sumie tyle, chociaż nigdy nie tradowałem na newsach szczerze, chciałem to przeżyć, wiecie, zobaczyć, jak emocje wyglądały, będą wyglądały. Niestety mi się nie udało, nie? E, co szkoda, e, ale no co poradzę, niestety nie wyszło. Um, następnym razem będę tradował. Jest jakiś budzik ustawię czy coś. Wiecie, zawsze będę przyzwyczajony do tych godzin. To ja mam czternasta trzydzieści akurat, bo jest czas przesunięty. Um, dopiero drugiego chyba mm, bez, y, listopada będzie już normalnie piętnasta trzydzieści. Dlatego tak zapomniałem o tym totalnie, nie? Że dzisiaj jeszcze tradować będę. Szkoda, no ale no co, nic. Chyba tyle na dzisiaj. Um, dzięki za oglądanie, wszystkiego dobrego i, i cześć.